Chciałabym Państwu zarekomendować kilka pozycji, kilka książek. To są takie pozycje, do których chętnie wracam, czytam i zawsze y, inspirują mnie. Polecam je także, polecam ją także swoim studentom. Jedna z nich to jest Efekt Wioski, Suzanne Pinker. Jak kontakty twarzą w twarz mogą czynić nas zdrowszymi, szczęśliwszymi i mądrzejszymi. To jest praca wcale nie najnowsza. Polskie wydanie było w dwa tysiące piętnastym roku, wydawnictwo Charaktery, i jest popularno-naukową pozycją, ale uważam, że bardzo, bardzo dobrą. Mogę ją Państwu zarekomendować z pełnym przekonaniem. Ona mówi właśnie o przysłowiowym efekcie wioski, jak wszyscy jesteśmy złaknieni, potrzebujemy kontaktów społecznych, jaką one mają dla nas rolę, jaką dużą odgrywają rolę, jakie znaczenie. Ja myślę, że ta książka wybrzmi w sposób szczególny teraz, w czasach pandemii, w czasach te, tej sytuacji, którą teraz przeżywamy, gdzie musimy, widzieliśmy i wiemy i widzimy, że ludzie potrzebują ludzi, że potrzeba wioski, społeczności lokalnej, aby dożyć setki. Okazuje się, że dużą część książki, duża część książki jest poświęcona badaniom na stulatkach i okazuje się, że te wszystkie osoby, które dożyły sędziwego wieku, czuły się kochane, potrzebne, czuły się ważne w swojej społeczności lokalnej, miały bardzo silne więzy i relacje społeczne. Także jedzenie, picie i więzy społeczne, więzi społeczne okazuje się, że ma to zasadnicze znaczenie, jak spożywamy posiłki, z kim spożywamy, jak chętnie się dzielimy. I y, też pokazuje ta książka zagrożenia właśnie cyberprzestrzeni, urządzeń elektronicznych w kontaktach społecznych, w relacjach społecznych. Wszystkie media społecznościowe nie zastąpią kontaktu twarzą w twarz, kontaktu bezpośredniego społecznego. Zatem bardzo dobra pozycja, bardzo lekka w odbiorze, a niesamowicie mądra, wartościowa i myślę, że szczególnie aktualna w dobie obecnej.